Ty, a jeszcze bym jedno od ciebie chciał.
No.
Jak teraz odpłyniemy tą chochlę, jakbyśmy wyjął, kurwa.
Jaką chochlę?
<laughs> Tam do wody, kurwa.
To tu jest.
No właśnie, tylko od twojej strony musisz mnie wyjąć, kurwa. Jakoś, dasz radę to wyjąć? Mi dać?
Czekaj, bo na biegu. Trzymaj.
O kurwa, teraz do ciebie poszło cała woda.
Ale to zadupca.
Na spokojnie, stary, kurwa. Słyszysz? Nie słyszysz, kurwa.
Słyszę, ale no co na spokojnie będziemy pływać jak pizdy, to...
Kurwa, nie wiem, czy trzeba wracać zaraz, kurwa.
Nie, no bo jak nie nabrała w miejscu, to teraz będzie mniej wody pływać. A jak zacznie... Kurwa ty, trochę tej wody tu jest.
No jest, stary, nie? Bo teraz nie mogę pompować, bo wszystko jest pod tym, kurwa, nie?
Halo? A nie pamiętam już co chciałem. <laughs> Nie pamiętam, coś się... <laughs> Ty muszę kończyć, bo Eryk z łódki wodę ten wylewa. <laughs> No. Czekaj, mordo. Nie, nie rób jeszcze.
<laughs> Czego nie robić, kurwa? Jak tu jest wody w chuj, stary, nie? <laughs>
<laughs> Wypadł na ryby, dziurawą łódką. A co?
No stary, tylko mi całą wodę tam pod tą wpłynęło.
<laughs> Grubo, grubo. Dobra, ja tu później ten, to...
Powiem ci, że trochę się cykam, kurwa, nie?
Zobaczymy.
Co zobaczymy, kurwa?
Czy nie zatoniemy?
Ja pierdolę. <laughs>
Martwi mnie to, że nie idzie silnika blokować.
Tym samym przyciskiem, co go odblokowałeś, stary, na bank.
Próbowałem.
<laughs> Ja pierdolę, stary, powoli, kurwa. Słyszysz, kurwa?
Przecież płynę powoli.
<laughs> No stary.
Nie dygaj. Ty no, jak tyle nabiera, to będzie dobrze.
Daj na luz.
Luz i z pompem.
No nie wiem, czy to się nie wylało gdzieś, stary, kurwa.
Tutaj jest trochę więcej.
No to było w chuj więcej, stary.
Trzeba go wąsnąć.
Czekaj, nie wysłał mi to na WhatsAppie. Tu jest. W wiadomościach.
A zobacz jeszcze pod siebie, stary, proszę cię, kurwa.
Co?
Pod tą.
Tu nic nie ma.
Dobra, git.
Weź ten, daj.
Stary, wolę co to posprawdzać, kurwa.
Wiem, pewnie, daj.
O kurwa! Ja zapomniałem, że mam 25. A dopiero ją zakładałem, kurwa. A, hamulec jeszcze, kurwa. Dobra, trzeba się rozruszać po prostu, kurwa.
Siedzi. Coś niedużego.
Daj. Ja ci pomogę.
Dobra.
Co to jest?
Mały sandacz. Nawet go chyba nie mierzy. No.
O, bardzo mały.
Z 30 centów. Dobra. Patrz. I on się już nie ruszy, nie? To jest piękne w sandaczu. Taki
It's amazing.
sandaczinio.
O, zajebał głową.
Piona, pierwsza ryba.
Gratulacje. Coś się dzieje.
Czyli Westin, kurwa, killer dalej działa. Skurwenson. Dobra, sika się z łódki dobrze, ryby biorą. Silnik działa, trochę nabieramy wody, ale ogólnie nie jest źle.
Kurwa. Czego tu trzeba więcej? Nie wiem, spoko, stary, nie no to nie ma dużo, ja tak tylko robię.
Zapobiegawczo.
No.
Dobra, to było gdzieś tu. Kurwa, żeby się ustawić dokładnie w tym miejscu, to by było mistrzostwo świata. Tak ją opuszczaj powoli, jak opadnie, to jeszcze daj trochę luzu na linię, nie? Tu może być głębiej chyba.
Kurwa, żeby mnie nie wciągnęło, kurwa. Owinęło się o stopę, kurwa. Nie, to jest kurwa coś dziwnego, stary.
Dawaj. Tylko uważaj, bo jak to szczupak, a dasz go za bardzo do góry, to będzie chciał wyskoczyć, nie? A walczy?
To coś tam delikatnie.
Widzę teraz, no.
Co jeszcze wyżej, kurwa, kurwa.
Ładny sandacz, ty, nie wiem, czy nie wymiar.
Zajebiście.
Czekaj, trzymaj mi tylko podbierak.
Kurwa, to nie
Chcesz kleszcze?
Nie. Oj, kurwa.
Brakło.
Ty, jest. Jest wymiar. Mamy pierwszą rybę dzięki tobie.
Yes.
I to na to wędzisko. Wyślij zgłoszenie. Mordo, wie, że to zawody są, trzeba ryby łowić, a nie ratować, kurwa, łódkę.
Byś się bał tak wody. Stary, jakbyś teraz spadł, to byś na pewno utonął, stary. Nawet jakbyś umiał pływać, kurwa. Przecież jest tak zimno, stary.
Być możliwe. Na pewno by mnie skurcz złapał.
Jeszcze w takim pełnym ubraniu, kurwa.
No to cieplej by mi było przynajmniej.
No tak.
Po prostu mam farta i dobrą przynętę. Ale, albo okoń? Nie, sandacz, bo nie walczy.
Był taki okoń duży.
Nie, nie, to nie jest duże w ogóle, nie. To sandacz, bo w ogóle się nie szarpie. Mały sandacinio. Kurwa, taki jak tamten, nie?
Pomniejszy nawet, kurwa.
Chyba nawet mniejszy. Kurwa, śmieciu mały.
Fajna, kurwa, ryba, stary. Jak makrela wygląda, stary. Ma tą pomarańczową.
A ta, o nie. Puścisz ją? Co tu się stało? Nie. Chyba już po przynęcie. A nie, jest git. Tylko się wywinęła. Tak to jest. I jesteśmy tu, gdzie trzeba.
A ile to jest, kurwa, git, żeby było wody w łódce?
Co?
Ile to jest tak, że jest okej, że nie zatoniemy to potąd, kurwa?
No, chłopie, wyporność ma dużą łódkę. Nie czułem, jak wziął, nie?
Tak.
Kurwa, serio? Nie, nie ma wymiaru. Czekaj. Coś ty. Będzie z 30?
To jest tylko wkurwiające, nie?
Dobrze jest.
Trzeba pilnować, żeby nie utonąć, kurwa.
<laughs> Ważne, że ryby są. <laughs> Kurwa. Ale głęboko. Siedzi.
Nie?
Tak. O kurwa, puścił.
Nice.
Puścił. Szczupak.
Mordo, podbierak, bo to szczupak.
Dobra, już, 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 już.
Chyba. Nie będzie jakiś fest duży. Chyba że sandacz, bo przestał walczyć, kurwa. Ale targał jak szczupak. Jak to będzie takie małe, to ani nie ten, nie dawaj podbieraka wtedy. O kurwa, ty, ten może być wymiar.
Co?
Tak na styk, ale może. Chuja, to taki sam jak tamten chyba. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Dawaj go tu. Wariata.
Ty, może kurwa będzie coś z tym. Tylko można zmierzyć.
Kurwa, no mniejszy od twojego, a twój był tak na styk wymiar, nie? Ale otwiera chuj skrzela. Kurwa, nie chcę puścić, nie? Okay. Chuja.
35.
Malutki, kurwa, wariat. Taki widzowie, taki sandaczyk.
Pojebany.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Już prawie, kurwa.
Myślę, że to tam w prawo raz.
Flauta jest, wiatru nie ma i to też dla ryb nie jest duże.
O kurwa, ty.
Coś hukło?
No nie wiem, czy czegoś nie miałem.
To od razu tnij. Musisz być skupiony cały czas.
No ale kurwa, akurat popatrzyłem tam.
No ja wiem, <laughs> ja też tak mam czasem.
Ale nie wiem, co to było. Albo to było jakieś zawirowanie przynęty.
Nie ma czegoś takiego. To mogła być ryba, mordo.
<laughs> To nie ma czegoś takiego?
Nie ma zawirowań przynęty. Jest. Znowu tak delikatnie ty, ale chyba okoń. A nie, kurwa, coś cięższego.
Nie poczułem nawet.
Nie, nie, nie dawaj podbieraka, bo to jest kurwa jeszcze mniejsze od tamtego. Teraz bym cię chciał, mordo, delikatnie stąd wyciągnąć. Chodź tu.
Strasznie dobre jest ta przynęta, stary, kurwa.
Na sandacze ta, no. Działa fajnie. O, nie pierdol. No dobra, myślę, że sobie sandacz za sandaczem, tylko szkoda, że nie wymiar. No jakbyśmy na liczbę ryb mieli zawody, to kurwa. Ale ten to jest pyrtek strasznie mały. Najmniejszy z tych wszystkich, nie? Dobrze Darek gadał, że tu małe smoczki są, kurwa. Jessiczki.
No.
No ja się dwa razy
I kolejny, kurwa, co rzut sandacz, nie? Tylko że szkoda, że takie małe. O ty chuju. Chciał mnie kurwa ten, oko podbić. Nie dziwię się mu.
Mogę z tego, kurwa.
Uważaj.
No, sandacz.
Nie będzie miał, nie?
Ty, no nie wiem, kurwa. Chociaż? No chyba nie. No chociaż, kurwa.
Przytrzymaj podbierak tylko na sekundę. Tylko nie podnoś. Syczy? To moja kurtka chyba była. Taki. Jest. O, chodź tu chuju. Ale mnie boli nadgarstek. Ten to przypierdolił dobrze.
Za duży?
No, większy od tamtych. Chyba. Teraz w ogóle zero walki, ale przydupił fest, nie?
Kurwa, żeby się mojego nie zobaczył. O kurwa, ty.
Dawaj go tu, żeby nie wypluł. No dobra. Chyba będzie wymiar, coś czuję. Ten jest największy. I on idzie chyba na mięso, kurwa, skurwysyn. Czekaj, daj go tu.
No nie wiem właśnie. Ale oczy.
Ja się mu dobrze świecą, nie? Kurwa, zamknij się tego. Skrzelisko. Okej, dziękuję. Wymiarowy w końcu. Wjechał.
Ja wyglądają tak samo, kurwa.
Taki. Dobra, ten poszedł od razu.